Nasze spotkanie jest okazją do podzielenia się opłatkiem, symbolem miłości, pojednania i przyjaźni. Korzystając więc ze sposobności, chcę złożyć wszystkim życzenia wszelkiej pomyślności. Niech ten nowy rok obfituje w same dobre wydarzenia, zdrowie nam dopisuje, a radość każdego poranka dodaje nam skrzydeł. Nim podzielimy się opłatkiem, chciałabym prosić pana burmistrza o głos. Pana burmistrza i panią dyrektor Szydłowską-Małecką.
Drodzy Państwo, słychać? Słychać. Przed chwilą mój wnuk pytał mnie, dziadek, gdzie idziesz? Ja mówię, że idę na spotkanie klubu seniora. Mówi, no to tam się na pewno będziesz dobrze bawił. <laughs> Więc mamy czas, oprócz tego, że mamy czas Nowego Roku, życzeń, pewnych oczekiwań, które mamy także wobec siebie, mamy czas dosyć aktywnego budzenia się ruchu senioralnego. My to widzimy, Państwo pewnie też, po ilości powstających inicjatyw w poszczególnych miejscowościach, w poszczególnych świetlicach, w małych ośrodkach wiejskich, większych. Ludzie potrzebują się ze sobą spotkać, szczególnie, że jesteśmy po okresie pandemii, która nas uwięziła, która nas od siebie odgrodziła, która nas alienowała. Jest to bardzo widoczna tendencja, której przyglądamy się z pozycji gminy z wielką satysfakcją, z wielką radością. Poszczególne kluby seniora, które się tworzą w Gądkowicach, w Kaszowie, w Ostrowąsach, w Potaszni, jedna mi wypadła miejscowość, Sylwia jeszcze, Stawiec, ale prawda jest taka, że wśród nich wy jesteście pierwszym. <laughs> Wy jesteście pierwszym, najbardziej doświadczonym i najliczniejszym. Dlatego bardzo dziękuję za to dzisiejsze zaproszenie. Tutaj panie wiedzą, że będziemy i organizacyjnie, i finansowo także wspierać wasz klub. Wiem, że jutro odbywa się spotkanie w Sułowie. Grupa z Milicza przyjeżdża na zajęcia. Prawdopodobnie za tydzień z częścią z Państwa spotkamy się we Wszewilkach na dużej imprezie senioralnej. My tam też będziemy z Łukaszem. Ja nie mogę tańczyć, ale on może, więc można to też, jest dobrym tancerzem, więc można to wykorzystać.
I to integrowanie się, zbieranie, spotykanie jest niezwykle ważnym impulsem, ważną inicjatywą. Bardzo za to dziękuję. Chciałbym, żeby ten nowy rok, który przyszedł do nas z pewnymi nadziejami, z pewnym nowym otwarciem, był także spełnieniem oczekiwań i tych marzeń, tych oczekiwań, które Państwo macie. Ja bardzo bym chciał, żeby moje wnuki były zdrowe. I to jest moje największe marzenie. Każdy ma swoje, ale myślę, że to one wszystkie wokół tych wnuków gdzieś tam <laughs> oscylują. Więc zdrowie naszych wnuków. Wszystkiego dobrego.
Jeszcze raz, dzień dobry. Słuchajcie, zabrać głos po burmistrzu, to nie wiem, czy widzicie, ale nogi mi się trzęsą. <laughs> Tak pięknie mówi. Ja tak pięknie mówić nie potrafię, aczkolwiek również jestem emerytem, ale pracującym, więc to nie jest tak do końca, że was nie rozumiem. Ja wprawdzie nie mam wnuków, ale bardzo dobrze rozumiem was i szefa swojego, i was jako dziadków, jako babcie, dlatego że to były kiedyś dla mnie najbardziej ukochane osoby, tym bardziej, że mogę zdradzić tajemnicę, że babcia była moją chrzestną, nie nikt inny, tylko babcia, którą ukochałam. Kochałam nad życie swoje, gdzie moja córka swoją prababcię również kochała nad życie, gdzie ona ją wychowywała, kiedy nie mogła chodzić do przedszkola, bo chorowała. Takie były czasy. Ale nie o tym tutaj mowa. Ja wam tak samo, drodzy emeryci, życzę wszystkiego dobrego, żebyście mieli tyle uśmiechu co rok i przez cały rok, co macie dzisiaj. Tak, <laughs> bo podnosi mi palca. Wszystkiego dobrego. I ja ze swojej strony gwarantuję, że tyle, ile będę mogła pomóc wam jako dyrektor Ośrodka Kultury, czyli na dole już jest malowany, odnawiany to pomieszczenie, żebyście nie musieli chodzić na górę, żebyście się dobrze czuli, będą jeszcze przerabiane toalety, ale to wszystko muszę robić stopniowo, a wszystko dla was, wszystko dla was, że jesteście po prostu przekochani. Tych wszystkich, których znam z Sułowa, a znam dużo osób, bo ja jestem wzrokowcem, więc bardzo dużo osób stąd znam. Znam bardzo dobrze innych sołtysów, bo pana Rysia Stysia to znam jeszcze jako dziecko, które chodzące do przedszkola. Pracował z moją mamą, więc wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego naprawdę wam życzę i tyle uśmiechu, tyle radości i żebyście mieli nie tylko z siebie i z męża, jeżeli są, ale przede wszystkim z wnuków, tak jak tutaj burmistrz powiedział. Dziękuję ślicznie za zaproszenie.
Ja również dziękuję bardzo. Teraz rozdamy opłatki i jeżeli ktoś ma życzenie podzielić się opłatkiem, to proszę bardzo.
Zmierzch błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość i nadziei noc pojedna, tylko jedną w całym roku taką noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpionych ran. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.